Nie wiem, czy to powinnam mówić, ale Wam powiem, najwyżej tu na mnie nakrzyczą albo wytną, ale jeżeli ktoś chce schudnąć szybko i zdrowo i potem wie, że będzie się trzymał tego wychodzenia, to ja naprawdę polecam dietę dr Dąbrowskiej. No tutaj przez te 6 tygodni było mi 15 kilo, więc to jest bardzo dużo. I teraz jak wychodzę z tej diety, to cały czas gdzieś tam mi ta waga spada. To nie jest tak, że rośnie, chociaż dietetyczka powiedziała mi, że mogę 3 kilo, jakby to powiedzieć, więcej ważyć, dlatego że tam wszystko się te jelita wypełnią i tak dalej. No nie tyję, jeszcze dalej chudnę. Na pewno tę dietę powtórzę. Już mam nawet napisane w kalendarzu, że powtarzam ją 27 grudnia. To akurat mniej więcej będzie taki czas, kiedy już będę mogła, bo tej diety nie można tak często powtarzać. Być może w międzyczasie gdzieś tam, jak już będę mogła, to będę sobie robiła taką jednodniową dietę, jednodniowy post. Pierwszy raz w ogóle taką dietę robiłam. Ja wiedziałam tylko o tym, że to są warzywa i owoce i że trzeba to robić minimum, znaczy, że trzeba to robić przez 6 tygodni. No właśnie, to był mój pierwszy post, słuchajcie. Ja nie wiedziałam w ogóle, za co się zabieram. No, wydawało mi się, słuchajcie, no jak mówimy, warzywa, owoce jemy, to jest luz, nie? Możemy sobie jeść te jabłka i gruszki inne. Nie, właśnie nie. Właśnie o to chodzi, że tak naprawdę to jabłko to było jednodziennie. To jabłko to było jednodziennie, bo więcej trzeba było tych warzyw jeść. Ja powiem tak, że mi to jabłko ratowało życie. Jeszcze powiem, co potrzeba mieć do tego, żeby tę dietę. Moim zdaniem książki. No książki to jest potęga. Dla takich gadżeciarzy jak ja jest jeszcze inna opcja, której nie mogę Wam pokazać, bo tam mam telefon, ale jest to aplikacja. Aplikacja dr Dąbrowskiej. Więc tutaj mówię, no pierwsza rzecz to są książki, kto lubi sobie czytać, ale aplikacja jest genialna, tam można sobie nawet zrobić coś takiego jak przygotowanie do postu. Ja używam słowa wymiennie dieta z postem. Tak naprawdę moim zdaniem to jest post, to nie jest dieta. To nie jest coś, co można by stosować przez całe życie. Teraz tak, efekty, przede wszystkim efekty. Pierwszy efekt to był taki w ogóle dziwny i zaskakujący, bo na tym forum właśnie, na Facebooku wszyscy piszą, że takiego powera się ma po tej diecie, powera okropnego i w ogóle można góry przenosić. No generalnie bardzo, bardzo tę dietę polecam. Aplikacja jest przez ileś dni za darmo, więc możecie sobie ją ściągnąć, możecie sobie ją pooglądać i po prostu zobaczyć, jak to wygląda, czy jesteście zainteresowani.